A teraz omówimy sobie gadżety i akcesoria do kasków. Na wyposażeniu kasku bardzo często znajduje się nosek. Zadaniem tego oto noska jest odprowadzanie strugi ciepłego powietrza wydychanego w dół kasku, aby szybka nie chciała tak bardzo parować. Bardzo często noski są demontowane, występują jako akcesoria do kasków. Nieliczne firmy stosują je już jako pierwszy montaż, czyli razem z kaskiem dostajemy już nosek. Kolejnym gadżetem często występującym w kaskach jest kurtynka. Kurtyna ma dwa zadania. Pierwszym z nich jest ocieplenie, w sensie powstrzymanie powietrza przed omiataniem naszej szyi. Drugim zadaniem jest niedopuszczenie owadów do wpadnięcia nam znienacka do kasku. Wiele kasków ma jeszcze taki dodatkowy gadżecik, który się przydaje zwłaszcza w słoneczne dni. Nazywa się on blenda.